Praga. Polską delegację rządową pod kierownictwem premiera Cyrankiewicza wita premier Sziroki. Taką gorącą owację zgotowali premierowi Cyrankiewiczowi tłumnie zgromadzeni mieszkańcy Pragi. Pierwszego dnia naszą delegację przyjął prezydent Republiki Antonin Zapotocki. W szczerej przyjacielskiej rozmowie przedyskutowano wiele spraw żywotnie interesujących oba nasze kraje. O serdecznym przyjęciu naszej delegacji w czasie podróży poinformujemy w następnej kronice. Podczas swej niedawnej wizyty w Wiedniu wicepremier Mikojan zwiedził także Pałac Cesarski w Schönbrunn. Wspaniale wnętrza, bogato ozdobione złotem, kryształami i kością sloniową. Gościa zaproszono także na pokaz tresury koni w wiedeńskiej szkole jeździeckiej. Wicepremier Mikojan obserwuje z zainteresowaniem popisy słynnych w świecie białych ogierów. Dzięki lotowi coraz bliżej jest z Warszawy do różnych zakątków Europy. Ostatnio otwarto nową linię Warszawa-Ateny, która w przyszłości będzie przedłużona do Tel Awiwu i Kairu. Dyrektorzy lotu Skala i Wojnowski polecieli pierwszym samolotem do Grecji, aby omówić tę sprawę z kierownictwem miejscowych linii lotniczych. Towarzyszył im nasz operator. Cudownym operatorskim sposobem zdołał także uchwycić z ziemi lądowanie samolotu, którym sam leciał. Niestety spóźnił się na największy szlagier grecki. Powrót arcybiskupa Cypru Makariosa z niewoli angielskiej. Dajemy więc tu fragment kroniki zagranicznej.
I tutaj znów wtrąca się kamera naszego sprawozdawcy. Korzystając z kilku wolnych chwil przed powrotem do Warszawy, wybiegł na miasto. To nie wystawa samochodowa, tylko postój ateńskich taksówek. Życie miasta koncentruje się w halach targowych. Grecki przysmak, placuszki z cebulą i jajkiem przyrządzane są na poczekaniu. Uliczny Urząd Zatrudnienia. Robotnicy budowlani czekają tu na przedsiębiorców, prezentując swe narzędzia i mięśnie. Słynny stadion olimpijski z białego marmuru, utrzymany w antycznym stylu. Na sam Akropol naszego operatora nie wpuszczono. Nie miał niestety odpowiednich przepustek i zezwoleń. Musiał się zadowolić sprzedawcami pamiątek spod Akropolu. Nie miał natomiast żadnych przeszkód podczas filmowania ruin świątyni Posejdona. A oto charakterystyczne scenki z ubogich dzielnic Aten. I już czas wracać do samolotu. Jeszcze tylko zobaczymy oryginalną ceremonię zmiany warty przed Pałacem Królewskim. Warszawską tradycją stał się majowy kiermasz książek w Alejach Ujazdowskich. Przychodzą tam chętnie pisarze, aby zobaczyć swych czytelników. Podpisuje Jan Brzechwa. Leopolda Tyrmanda otaczają młodzi entuzjaści jazzu i złego. Książki podpisuje znany lotnik major Skalski oraz słynny przed wojną pilot balonowy Zbigniew Burzyński. W stoisku filmowym jak co roku Jerzy Duszyński.
Tegoroczny kiermasz był małym jubileuszem. Już po raz 10. warszawiacy robili na nim swoje tradycyjne zakupy książkowe. Uwaga, uwaga, tego jeszcze nie było ani w naszej kronice, ani w ogóle. Drugi etap Brno-Tabor 177 km. Polacy w niebieskich koszulkach lidera drużynowego. Składano im serdeczne gratulacje, życząc dalszych sukcesów. Zaraz po starcie kolarze rozciągnęli się wzdłuż szosy. O, pierwsza kraksa! I to właśnie Polacy, Więckowski i Bugalski. Chyba jeszcze zdołają dogonić tę dużą grupę. Tymczasem z przodu próba ucieczki. Podejmują niemal wszyscy ci, którzy w klasyfikacji zajmują pierwsze miejsca. Najgroźniejsi są Britten i Christof. W drugiej grupie gonią ich m.in. Chwiędacz i Paradowski. Ale i w czołówce jest Polak. Pruski prowadzi wyścig na ulicach Taboru. Niestety brakuje mu już sił. Britten i Christof wyskakują do przodu i pierwsi wpadają na stadion w Taborze.
Anglik wygrywa etap, ale Polacy nadal prowadzą drużynowo. Trzeci etap Tabor Praga nie był pomyślny dla naszych chłopców. Zawodnicy innych drużyn bardzo starannie pilnowali Polaków z dala widocznych w swych niebieskich koszulkach. Im bliżej Pragi, tym mniej było szans na sukces zespołowy. Wprawdzie w czołówce dzielnie kręci Paradowski, ale nie otrzymuje poparcia kolegów. Paradowski już osłabł. Znakomity Bułgar Christof finiszuje. Stadion w Pradze wita go burzliwymi oklaskami. Zwycięzcę otaczają uradowani rodacy. Paradowski jest bardzo zmęczony. Drużyna polska spadła na czwarte miejsce, ale już następny etap pozwolił nam poprawić pozycję.